Cześć, mam na imię Ania i witam Cię na treningu Neurofitness. Dziś pokażę Ci 3 ćwiczenia nerwu błędnego oparte na uważności, poprawiające komunikację między strukturami mózgu związanymi z emocjami, funkcjami poznawczymi i samokontrolą, dzięki czemu zrelaksujesz ciało i umysł, poprawisz nastrój, zmniejszysz nadmierne myślenie i zamartwianie się, zwiększysz odporność na stres i będzie łatwiej Ci się skupić na tym, co jest tu i teraz. Usiądź wygodnie, wyprostuj plecy, weź głęboki wdech nosem i powoli wypuść powietrze przez nos. Zaczniemy od ćwiczenia uważności w ruchu. Wyciągnij ręce do przodu, tak jakbyś trzymał piłkę na wysokości brzucha. Łokcie są lekko ugięte i wysunięte do przodu. Teraz bardzo powoli rozszerz łokcie na boki i unieś ramiona do góry. Zatrzymaj ruch poniżej wysokości barków, wnętrza dłoni są skierowane w dół i powoli opuść ręce. Unieś ręce do góry, zwróć uwagę na to, żeby łokcie cały czas były lekko wysunięte do przodu i powoli opuść w dół. Unieś ręce do góry, spróbuj znaleźć taki sposób poruszania, który będzie wymagał jak najmniej wysiłku i opuść ręce w dół. Rozluźnij szyję, rozluźnij barki, rozluźnij klatkę piersiową. Teraz połączymy ruch z oddechem. Wdech, ręce unoszą się do góry. Wydech, ręce opadają w dół. Wdech do góry i wydech w dół. Poczuj, jak oddech wpływa na pracę mięśni brzucha. Wdech, poczuj, jak żebra rozszerzają się. I wydech, poczuj, jak żebra opadają. Teraz poczuj, jak wdech pomaga unieść Ci ramiona do góry. Z wydechem ramiona powoli opadają w dół. I ostatni raz.
I rozluźnij się. Połóż ręce na udach w dowolnej pozycji, która będzie dla Ciebie wygodna. Teraz przejdziemy do uważności w bezruchu. Zrobimy skanowanie ciała i będziemy kierować uwagę po kolei na poszczególne części ciała. Oczy możesz mieć otwarte lub zamknięte, jak Ci wygodniej. Jeżeli zauważysz, że odpływasz myślami, po prostu przekieruj uwagę z powrotem na ciało i jak gdyby nigdy nic, kontynuuj skanowanie. Teraz weź głęboki wdech nosem i wypuść powietrze przez nos. Teraz poczuj swój język, szczękę, gardło, prawą stronę klatki piersiowej, lewą stronę klatki piersiowej. Poczuj górną część brzucha, środkową część brzucha, dolną część brzucha i miednicę. Poczuj prawe biodro, prawe udo, prawe kolano, prawe podudzie, prawą kostkę, prawą stopę, palce prawej stopy, palce lewej stopy, lewa stopa, lewa kostka, lewe podudzie, lewe kolano, lewe udo, lewe biodro. Poczuj dolną część pleców, środkową część pleców, górną część pleców, łopatki, barki, tył szyi, tył głowy, czubek głowy, czoło, brwi, oczy, nos, policzki, usta. Teraz poczuj przód ciała i tył ciała. Poczuj prawą stronę ciała i lewą stronę ciała. Poczuj całe wnętrze swojego ciała i poczuj powierzchnię całego ciała. Teraz zwróć uwagę na dźwięki, które słyszysz i zrób głęboki wdech i wydech. Powoli otwórz oczy, jeżeli były zamknięte. Teraz zrobimy ostatnie ćwiczenie, w którym wykorzystamy rozluźnienie mięśni połączone z wolnym oddechem. Spleć dłonie i połóż je za głową. Unieś barki do góry i powoli rozluźnij. Teraz, nie poruszając głową, skieruj wzrok w prawo i zrobimy 6 świadomych oddechów. Wdech będzie trwał 4 sekundy, a wydech 6 sekund. Zaczynamy. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Powoli opuść ręce, rozluźnij się, poczuj różnicę między prawą i lewą stroną ciała.
Teraz zrobimy to samo na drugą stronę. Spleć dłonie i połóż je za głową. Unieś barki do góry i powoli rozluźnij. Teraz, nie poruszając głową, skieruj wzrok w lewo. I wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. I opuść ręce, rozluźnij się, zauważ, jak się czujesz. Poczuj różnicę między prawą i lewą stroną ciała. I na zakończenie zrobimy głęboki wdech i długi wydech. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia na kolejnym treningu.